Wszystkie mecze będą transmitowane na antenach Polsatu. Dodatkowo 4 mecze będą na otwartym YouTubie ligowym i to będą te mecze, które będą na tych dalszych Polsatach, czyli tych, które nie są teraz tymi Polsat Sport 1, Polsat Sport 2, Polsat Sport 3.
Czyli kanały premium.
Czyli te kanały premium, które chyba teraz już nie będą premium, natomiast no jeżeli ktoś ma jakieś tam pakiety, w których ma właśnie od Polsatu 1 do 3, ja mam na przykład tak mam, no to jestem pewny, że obejrzę te 4 mecze, które będą główne, telewizyjne, a te pozostałe 4, no nawet jeśli nie mam go w pakiecie i nie wiadomo, czy dojdzie, to będę mógł je obejrzeć na YouTubie, więc to jest dobra informacja.
Tak.
No i kończymy z jakością, którą oglądaliśmy na emocjach, czyli z niedoinwestowanymi transmisjami, no bo przecież emocje, czy no, ta firma, która zapewniała sygnał dla emocji, potrafi robić bardzo dobre transmisje, no tylko kwestia była tutaj budżetowa. Polsat się tym zajmie i będziemy oglądać no, jakości telewizyjnej transmisję z każdych meczów koszykówki. To jest akurat bardzo dobra informacja.